Dzień dobry mili Państwo, witam się z Wami spod kebaba Enfest, czyli jedynego w Polsce bezglutenowego kebaba i dzisiaj na kanale Gluten Freak dokładnie go poznamy. Zapraszam. Enfest Kebab jest to miejscówka, która osobom na diecie bezglutenowej jest doskonale znana, ponieważ już w 2024 roku dołączyli do menu bez glutenu. Jeżeli chodzi o kebaby bezglutenowe, to jest kwestia taka dość dyskusyjna, ponieważ no, tak naprawdę nie jest to danie, które ciężko jest przygotować w wersji bezglutenowej. W takim sensie, że tak, jeżeli chodzi o frytki, to można sobie albo samemu zrobić, ewentualnie jest dużo bardzo gotowych bezglutenowych frytek. Surówki, no to wiadomo, a mięso no to jest kwestia tego, czy jecie z tak zwanej kuli mocy, która wiadomo, no absolutnie nie jest bezglutenowa i totalnie jest wykluczona, czy też ktoś robi mięso tak zwane kraftowe, no i użyłby przypraw, które są bezglutenowe, więc wtedy w moim odczuciu takie danie na talerzu jest ok. Zresztą kiedyś już byliśmy w Halo Kebab w Jeleniej Górze i tam obsługa bardzo rzetelnie podeszła do tematu, przygotowali mi oddzielnie sosy, no i to całe danie takie na frytkach i było to bardzo spoko. Zresztą tamten odcinek był nazwany jako bezglutenowy kebab, bo wtedy na TikToku mówili o tym, że są w stanie taki przygotować. Natomiast tutaj, czyli w kebabie Enfest, jest to pierwsze i jedyne w Polsce miejsce, które ma certyfikat menu bez glutenu. Od 2024 oni są i tam była też taka kwestia, że na początku były właśnie głównie dania na talerzu, mieli też kebaba w bułce, który w zasadzie, no można by go nazwać takim burgero kebabem, no ale to wszystko zobaczycie. Ale najciekawszy jest tutaj temat tortilli, czyli wrapa, bo jak każdy, kto jest na diecie bezglutenowej wie, te bezglutenowe wrapy uwielbiają się rozpadać, ciężko je utrzymać, no generalnie ich struktura pozostawia bardzo wiele do życzenia i wiem, że tutaj ekipa Enfest Kebab długo pracowała nad tym, żeby wprowadzić to, wcześniej był lawasz, teraz jest tortilla, właśnie wprowadzić ten element do swojego menu. On jest i to jest chyba to, co najbardziej mnie dzisiaj ciekawi, czyli ta tortilla. Spróbujemy sobie kilka pozycji z menu, wszystko już jest zamówione i za chwileczkę przechodzimy do testowania. Enfest Kebab to lokal, który znajduje się na warszawskiej Białołęce przy ulicy Benensona i w dniu, kiedy nagrywamy ten materiał, ma ocenę 4,6 na prawie 1000 opinii. Jak sobie wejdziecie bardziej w te opinie, no to zobaczycie, że bardzo dużą część klienteli stanowią właśnie osoby na diecie bezglutenowej, co pokazuje, że było zapotrzebowanie na tego typu produkty, tego typu dania. Sam lokal jest mały, wchodzicie, zamawiacie, no jest parę stolików, można sobie zjeść albo w środku, ewentualnie, no tak jak teraz, kiedy jest ciepło, w ogródku letnim. Natomiast my weźmiemy na wynos, żeby sobie komfortowo i spokojnie zjeść i albo to przetestujemy tutaj, albo gdzieś przejdziemy obok, no zaraz zobaczymy. A dzisiaj te bezglutenowe kebaby, bo nie będzie jeden, przetestuję ze mną Gabrych, który z dietą bezglutenową nie ma nic wspólnego, za to ma wspólnego z kebabami, więc będzie rzetelnie w stanie ocenić, jak bezglutenowy kebab wypada na tle takich standardowych glutenowych. Odebraliśmy już całe zamówienie z Enfest Kebab. Jest tu kilka pozycji. 5. Nie czekaliśmy długo, bo około 20 minut, także to jest na bardzo duży plus, jeżeli chodzi o ekipę. Był mały przypał, bo zaczęliśmy nagrywać test tortilli, ale niestety okazało się, że dźwięku nie ma, więc tortilla jest już otwarta, no ale widzieliście wcześniej, jak ona wygląda. Teraz przechodzimy do sedna, czyli tortilla.
Bardzo zwarta struktura, fajnie to jest wszystko napakowane, sos mieszany, mięso mieszane. I teraz co najważniejsze, sos nie jest zbyt ostry, nie jest też za bardzo mdły, łagodny, czyli to się wszystko fajnie komponuje. Bardzo dobrze trzyma się wrap. No i całość. Moim zdaniem to jest normalny, legitny, bardzo dobry kebab, a szczególnie dla osób na diecie bezglutenowej, które o takim wrapie to mogły sobie dotychczas jedynie pomarzyć. No naprawdę szacunek dla Enfes Kebab, bo spisali się na medal. Trochę trzeba było czekać na to, żeby się pojawiła ta pozycja w menu. Zdecydowanie bym to powtórzył. Podzieliliśmy sobie tą tortillę na pół, no wiadomo, żeby się podzielić, ale powiem wam, że to jest tak napakowane wszystkim, że uważam, że taka jedna tortilla w rozmiarze L i jesteś full na kilka dobrych godzin. Naprawdę, bardzo to jest sycące. Jeszcze mamy tyle rzeczy do zjedzenia, nie wiem, jak ja to ogarnę, ale spróbujemy, damy radę. Czy temat kebaba jest ci bliski?
Temat kebaba jest mi daleki. Wbrew pozorom nie jestem takim ekspertem kebabowym, ale lubię fast foody. Nie mam do czynienia, w ogóle nie miałem nigdy z bezglutenem. Chyba że przypadkowo, bez swojej wiedzy.
<laughs> Chyba że ktoś cię próbował otruć.
<laughs> Chyba że chcieli właśnie mnie na minę bać. Próbujemy. Mięsko spoko, ale placek to mi się z takim naleśnikiem kojarzy. Nie wiem. Mieć takie odczucia, czy nie?
Nie wiem, bo nie jadam glutenowych rzeczy.
Cieniutki placuszek.
Znaczy podejrzewam, że jest różnica między tymi grubymi tortillami, które są tak standardowo w kebabach, nie?
Ale szczerze, jest bardzo fajny, bo jest przypieczony. Nie jest wcale taki jałowy. Ma smak. Mięso też ma smak. Jest delikatnie doprawione. No, czuć różnicę, ale nie jest taka, że go dyskwalifikuje. Łutututu. I ten kebab też łututu na kichy. Zjadłbym, powtórzyłbym go śmiało.
Ale czujesz na przykład różnicę w stosunku do takiej glutenowego lawasza, tortilli?
Czuć.
No ale odstaje bardzo, czy raczej tak broni się?
Odstaje bardzo, smak jest inny, ale nie mówię, że jest na minus. Jest po prostu inny smak, ale jak najbardziej do zjedzenia. Nie jest taki, że mi przeszkadza i kurde dyskwalifikuje kepsa. Absolutnie. I tak wiemy wszyscy, że najważniejsze jest mięsko i sosik.
A ostrość sosu?
Ostrość sosu zerowa jak dla mnie. Sos mieszany. Dla mnie ostrość to jest -1 maksymalnie. Testujemy dalej.
Drugą rzeczą, drugim daniem, które dzisiaj wytestujemy, będzie, mili Państwo, kebab box. Tutaj zaprezentowany. Pamiętajcie, w ogóle to jest bardzo ważne, że ten lokal, czyli Enfes Kebab, jest jako jedyny kebab w Polsce w menu bez glutenu, czyli osoby z celiakią po prostu mogą tu jeść bezpiecznie. Druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, jak zamawiacie, to mówicie, że Wam chodzi o dania bezglutenowe, bo część jest menu, które jest glutenowe i jest menu, które jest bezglutenowe. To nie jest tak, że wszystko tutaj bez wyjątku jest bezglutenowe. Warto o tym pamiętać.
Sosiwo ulane. Sosik, sosik, sosik. Myślę, że dla każdego jest jasne, że mięso w tym kebabie no jest robione tutaj na miejscu, czyli można je nazwać, jak to się teraz mówi, kraftowym po prostu. Dobra, sprawdzamy. Tu jestem bardzo ciekaw samego mięsa, właśnie takiego suchego. I powiem wam, że naprawdę jedząc tą tortillę, nawet połówkę, już jest się mocno najedzonym. Także jest to bardzo sycące danie, bardzo. Dobra, sprawdzamy. Co my tu mamy? Czy jest szpinak? Mamy kapustę czerwoną. O, jest i mięso, dobra. Spróbuję mięso wołowe. Jest bardzo dobre. Nie jest tłuste, nie jest przesolone. Bardzo dobre. Bo to, że to jest wołowina, nie? To nie jest baranina przecież. Dobrze mówię?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Ja nic nie wiem. Nagrywam jak jem, ale nie wiem. Może jest momentami, niektóre kawałki są trochę mocno słone, ale ogólnie na plus. No dobra. Jeżeli miałbym porównać smak tego kebaba tutaj do tego w Karpaczu, to tutaj smakuje mi trochę lepiej. Te sosy są bardziej wyraziste. Tam też było naprawdę spoko, ale tutaj chyba wygrywa. Tu jest strasznie dużo tego sosu, spróbuję to wymieszać, bo kurde, na razie to ja mam sos z tym, sos z frytkami. Box ma to do siebie, że no ciężko tu jest to wszystko tak rzetelnie wymieszać. Jak ktoś chce tak bardziej spróbować wszystkich smaków i sobie je tam mieszać, no to po prostu danie obiadowe trzeba wziąć. Jest też tutaj, no ale wzięliśmy boksa, żeby też nie przesadzać z ilością jedzenia. Jest surówka, marchewka, kapusta czerwona. No taki typowy po prostu kebab w boksie, nie? Ojej. Uważam, że tu się wszystko broni. Frytki są dobre, no mięso jest takie samo jak było w tortilli. Fajny dobór surówek, te marchewki, kapusty, sporo ich jest. Nieraz jest tak, że jak się bierze kebaba, no to jest tam dość mało, właśnie albo za mało mięsa, albo za mało surówek. Tutaj wydaje mi się, że te proporcje są dobrze zachowane. Gdybym miał wybierać z tych dwóch dań, które były jedzone, no to wybrałbym zdecydowanie tortillę, głównie ze względu na to, że to jest duża atrakcja dla osób na diecie bezglutenowej. To jest w porządku takie, żeby sobie gdzieś tam złapać w przelocie, ale tortilla lepsza.
Dla mnie wygrywa box niż tortilla.
Tak? Lepiej ci siedzi?
Ale ja ogólnie nie jestem fanem tortilli, tylko takich oldschoolowych kebabów w bułce. Nie wiem, czy je pamiętacie. Serwowane lepiej z jakichś bud w szemranych miejscach.
Tak zwany podlak.
I jak dla mnie to danie wygrywa nad tortillą, ale w bezglutenowym świecie warto spróbować wszystkiego, powiem szczerze.
Bezglutenowy świat, pełen przygód.
Nie mówię, że jest smutny, ale po prostu jest mało opcji, prawda, żeby sobie pójść, wyjść na miasto i zjeść.
No, to prawda.
I według mnie warto przyjść raz na to, raz na to. Jak najbardziej jest to bardzo dobre.
Dobra, teraz kolejna rzecz, która jest dość ciekawa, mianowicie to jest kebab w bułce. Tu jest znowu mięso mieszane, sos mieszany, wszędzie tak braliśmy. I tak naprawdę to można by określić mianem trochę takiego kebab burgera. Na pewno nie przypominał takich typowych trójkątnych bułek kebabowych. No i sprawdzimy, jak to wygląda. Zapraszam.
No i sprawdzamy bułę. Shit. Są kawałki, gdzie naprawdę mocno czuć, że jest słone, wręcz bym powiedział, że trochę przesolone. Także tutaj jedyna rzecz, którą bym zmienił, to trochę mniej soli, jeżeli chodzi o mięso wołowe. Cała reszta super. Ta bułka, w ogóle pomysł, koncepcja zrobienia bułki i tego kebaba w ten sposób w środku jest ciekawa i moim zdaniem naprawdę spoko. Przy czym przede wszystkim, jeżeli jecie na miejscu, no bo tak jak mówię, no łatwo się tym pobrudzić, ale ogólnie smakowo super.
Najbardziej mi smakował boks. Po prostu ani bułka, ani ciasto mi nie przeszkadzało w jedzeniu. Mogłem się smakiem pysznego mięska napawać. Polecam Wam to miejsce.
Oj, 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 że tak powiem, objedliśmy się bardzo konkretnie w kebabie Enfes. Klasycznie, jak prawie z każdego testu, sporo idzie na wynos, no bo wiadomo, jedzenia nie wolno marnować. Co Wam mogę powiedzieć? Na plus to przede wszystkim to, że wreszcie, zresztą nie wreszcie, bo to miejsce już jest od jakiegoś czasu, ale dobra, wreszcie jest kebab bezglutenowy, w którym możemy sobie normalnie, osoby chorujące na celiakię, przyjść, zjeść sobie tortillę, zjeść sobie kebaba w bułce, zjeść sobie kebaba na frytkach bez wyrzutów sumienia, że jedliśmy coś, czego nie powinniśmy. To jest mega, mega na plus. Druga rzecz, jeżeli chodzi o wypełnienie, przede wszystkim tej tortilli, naprawdę to jest naładowane mięsem, tymi warzywami, sosami, naprawdę się tym najadacie. Ja potrafię w miarę sporo zjeść, ale to mnie pokonało. To całej tej tortilli myślę, że może bym zjadł, wcisnął na siłę i naprawdę do wieczora, jedząc to w południe, spokojnie jesteście najedzeni. I teraz przejdźmy do tego, co na pewno wszystkich mocno interesuje, ile za to wszystko zapłaciliśmy. Za bezglutenowy cheddar wrap mix zapłaciliśmy 50 zł. Za bezglutenowy boks z frytkami, sos mieszany zapłaciliśmy 32 zł i za bezglutenową bułkę, miks mięs i sos mieszany 38 zł. Także jakby można to ocenić? Na pewno ceny są wyższe niż w takim standardowym kebabie, ale w zamian za to dostajecie mięso, które jest no po prostu robione tutaj na miejscu. Wszystko jest dobre jakościowo i przede wszystkim ekipa Enfes Kebab nie żałuje na składnikach. To nie jest tak, że ceny są wysokie i sobie przycinają, jest mało jedzenia i tak dalej. Nie. Płacicie sporo, ale też dostajecie bardzo dobre jedzenie i dla każdego, kto choruje na celiakię, jest na diecie bezglutenowej, to wie, jak bezcennym doświadczeniem jest możliwość w końcu zjedzenia sobie bezglutenowego kebaba. Ale z ręką na sercu mogę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę miejsce, w którym jesteście dobrze karmieni, są bardzo sycące porcje. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to że w tym mięsie wołowym z odrobiną baraniny momentami czuć, że jest zasłone, więc tam by się przydało troszeczkę z tej słoności zejść. Cała reszta naprawdę spoko. Fajnie, jakby się też pojawił jakiś taki ostrzejszy, dużo ostrzejszy sos. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. I cóż, idziemy zjeść to. Ostatnio trochę nie nagrywałem, troszeczkę mniej wagi było, ale potem no to wracamy na właściwe tory. Dzięki, widzimy się w kolejnych odcinkach, a Ty zostaw suba i łapkę w górę, żeby Cię nic nie ominęło. Cześć!